Dziś jesteśmy w Betlejem, ale nie w Ziemi Świętej, tylko w ziemi, z której wypłynięto podbijać nowe ziemie. Dziś jesteśmy w Krakowie, Rzeszowie, Szczecinku, Krotoszynie, Krynicy Górskiej, Hrubieszowie, Strzygawku, Warszawie.
Toruniu, Wrocławiu, Białymstoku, Oświęcimiu, Radomiu, Włocławku, Otmuchowie, Elblągu, Białym, Chełmnie, Augustowie. Podcast pełen treści, słuchaj do ostatniej sekundy.
Artur Dobiegała, Podcast Miastowy.
Paweł Kamiński. Na wstępie pragniemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia spokojnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Mamy dla Was prezent w postaci tego odcinka. No i też chcielibyśmy od Was dostać jakiś prezent, na przykład like pod tym materiałem, komentarz i udostępnienie.
A nawet subskrypcję.
O, z tego prezentu bylibyśmy najbardziej zadowoleni.
Skoro odcinek świąteczny, to nie mogliśmy wylądować w innym mieście, jak tylko w Betlejem.
Ale nie jest to Betlejem judzkie, a Betlejem portugalskie, Betlejem lizbońskie. Dzielnica Lizbony,
Dziś dzielnica, a kiedyś osobno istniejące miasto.
miasto, które przez Portugalczyków nazywane jest Belem.
Belem, tak.
Czyli Betlejem po prostu.
Mhm.
Pewno zastanawiacie się, bo my też zastanawialiśmy się, skąd ta nazwa. Ano, jak to często bywa w wypadku różnych starych miast, od wezwania kościoła, który był kiedyś parafią dla tego ośrodka. Tam stał kiedyś kościółek pod wezwaniem Matki Bożej Betlejemskiej. Kościół zresztą noszący to wezwanie do dziś stoi w Belem. Jest częścią takiego wielkiego kompleksu hieronimitów, ale chodzi o starszy budynek, o starszy kościół, starszą kaplicę, która stała kiedyś w tym miasteczku.
I zresztą związany z nią jest nikt inny jak tylko Vasco da Gama, bo to tam, w tym kościółku, podobno modlił się, wyruszając w swoją wielką podróż na odkrycie nieznanych lądów.
No tak, i żeby było zabawniej, a czy może inaczej, żeby ta historia, żeby tym bardziej podkreślić, że ta historia znalazła happy end, nie chciałem powiedzieć skończyła się happy endem, ale jak już się skończyła, to na pewno endem, no i w tym wypadku happy. W każdym razie Kościół Hieronimitów, klasztor Hieronimitów to chyba jedyna inwestycja w historii świata, na którą nawet nie tyle, że nie zabrakło środków, co po prostu był ich nadmiar. Pieniądze płynące z handlu przyprawami korzennymi, które dotarły do Europy dzięki szlakom przetartym przez da Gamę, płynęły na te inwestycje. No i dzięki temu ten kompleks jest tak okazały, tak wielki, robi tak wielkie wrażenie.
No to uporządkujmy, bo mówimy o miejscowości, kiedyś miejscowości, dzisiaj dzielnicy Lizbony, czyli Belem. Tam też stał kościółek pod wezwaniem Matki Bożej Betlejemskiej. W tym kościółku modlił się m.in. Vasco da Gama przed tymi podróżami swoimi w kierunku przed przecieraniem szlaków w kierunku Indii. Chociaż to też nie do końca jest tak, że to ten kościółek, ale o tym za chwilę. I potem jakby pieniądze, które płynęły z Z tych szlaków właśnie, pieniądze ze sprzedaży tych produktów, które ściągano tymi szlakami, pozwalają na zbudowanie po pierwsze potęgi kraju, a po drugie no też między innymi właśnie tego kościółka Hieronimitów.
Tak, w ogóle to kontrola nad tymi szlakami, no i budowa później kolonialnego całego portugalskiego imperium, to pozwala właśnie na to, że Lizbona staje się jednym z największych i najbardziej kwitnących miast Europy ówczesnej. No i właśnie, rośnie i znajduje to odzwierciedlenie w tych niezwykłych dziełach wtedy powstających.
A co za tym idzie, rośnie.
A propos tego, czy da Gama modlił się w tym kościele, który stał tam wcześniej, zanim pobudowano klasztor Hieronimitów, ja tak do końca przekonany nie jestem. To znaczy kiedyś gdzieś tam o tym słyszałem czy czytałem, ale to chyba było gdzie indziej, ale pomijając ten fakt, bo myślę, że Hieronimici są bardziej interesujący z innego powodu.
No tylko jeszcze powiem, no bo wiesz, w tamtych czasach na pewno na tym terenie było wiele kaplic, czy to na jakichś przydrożnych, czy tam, nawet jeżeli on się przy jakiejś przydrożnej figurze modlił, tak? No, bardziej chodzi też o to, żeby zaznaczyć, że to ten punkt, to miejsce, ta okolica związana jest z Da Gamą.
Jasne. I co ważne, bo to też jest, myślę, bardzo interesujące, klasztor Hieronimitów, kiedy go stawiano, a stawiano go w początkach XVI wieku, stawiany był nad samym brzegiem Tagu. I rzeki, która w ogóle akurat w Lizbonie jest niezwykle szeroka. Wisła, nasza Wisła, tutaj na przykład na toruńskim odcinku, ona też jest bardzo szeroka, ale nie jest aż tak bardzo szeroka. To też jest zastanawiające, bo często kilkukrotnie słyszałem o jednej rzeczy, to na off-topie, jeśli można teraz na chwilkę, że dużą atrakcją Torunia na przykład jest Wisła. I zwrócił mi na to uwagę dyrektor informacji turystycznej w Toruniu, pan Szymon Wiśniewski, który powiedział kiedyś, że jak tu gadamy o tych atrakcjach różnych toruńskich, no to nie zapominajmy o Wiśle. Wisła też jest atrakcją. Są przecież ludzie, którzy nigdy w życiu nie widzieli tak dużej rzeki.
Mhm. No to prawda.
I coś w tym jest. No nie? To znaczy, jak się dobrze nad tym zastanowisz, natomiast ten, kto zobaczy tak na lizbońskim odcinku, o tym bardziej będzie pod wrażeniem, bo ta rzeka jest po prostu monstrualna.
Naprawdę szeroka rzeka, no.
Jest naprawdę szeroka. A była wcześniej jeszcze, jeszcze szersza, albo przynajmniej nieco inaczej płynąca. No i rzeczywiście Hieronimici są tam, no teraz już w pewnym oddaleniu od brzegu, oryginalnie nad samym brzegiem. To przesunięcie się brzegu Tagu zaskutkowało też innym położeniem w kontekście innej ważnej budowli, ale o tym to za chwilkę. Natomiast, no właśnie, bo obaj wspomnieliśmy o tym i fajnie by było, gdybyś ten temat rozwinął, o stylu, wedle którego, w jakim pobudowany jest klasztor Hieronimitów. Bo to rzecz zupełnie niezwykła, no i też przecież następstwo tego przypalenia, prawda, dopalenia gospodarki.
No i ten styl, który wspominasz, w jakim został zbudowany klasztor, nazywany jest stylem manuelińskim, czyli takim stylem architektonicznym późnego gotyku.
Jak to rozpoznać? No to po pierwsze, on gdzieś tam się rozwijał właśnie głównie na terenach Portugalii, w tamtej części świata. No i łączył on ze sobą gotyk z takimi różnymi manierystycznymi rzeźbami. Jeśli zobaczymy fasadę, którą na pierwszy rzut oka rozpoznajemy jako gotycką i do tego wyposażoną w dużą ilość na przykład figur przedstawiających czy to jakieś postacie, czy sceny rodzajowe, no to możemy domniemać, że jest właśnie to ten styl.
No to w ogóle z tym manuelińskim stylem to jest sprawa szalenie interesująca też z tego względu, że gotyk gotykowi nierówny. My sobie tutaj mieszkając na pobrzeżu Bałtyku, to o gotyku mamy takie wyobrażenie, że on no być może jest i bardzo okazały, tak jak w gdańskim, czy szczecińskim, czy toruńskim wydaniu, ale no czy nawet dalej krakowskim, prawda, ale że jest on no właśnie przede wszystkim ceglany, no nie?
Mhm. A to nie tak jest, nie?
To wszędzie indziej wcale tak być nie musi. I to jest rzecz niby oczywista, ale warto o tym wspomnieć.
I nawet ci, przepraszam, że ci wejdę w słowo, nawet ci, którzy na pierwszy rzut gdzieś tam nie kojarzą tego klasztoru Hieronimitów, to ich pomyślą o katedrze Notre Dame.
Jest gotycka, ale to no też jest znacznie, znacznie wcześniejsza, no nie?
Mhm.
Bo tak jak powiedziałeś, i zresztą w ogóle dużo by o tym mówić, nie? Bo ze stylami w architekturze jest jak ze wszystkim innym, to znaczy z początku trzeba tak mniej więcej wiedzieć, jak się co nazywało i kiedy było, a kiedy się wchodzi w szczegóły i im dalej w las, tym więcej szyszek.
Mhm.
I tu tak właśnie jest. Przede wszystkim mówisz o tym, że manueliński styl to był późny gotyk. No i właśnie, to była wariacja na temat tego gotyku no już mocno rozpłomienionego, płomienistego. Poza tym dochodzi tutaj to świadectwo czasów w postaci detalu nawiązującego do wielkich odkryć geograficznych. To znaczy gdzieś tam na drugim końcu świata rosną jakieś tam roślinki, których nie ma u nas, więc one trafiają wtedy na fasadę.
Mhm.
Przede wszystkim
Czyli nie są to przede wszystkim też tylko i wyłącznie przedstawienia jakieś tam biblijne, a sceny rodzajowe opowiadające o tym, co się dzieje tu i teraz.
a do tego wchodzi mnóstwo detalu takiego zoomorficznego, no i jakby to powiedzieć, roślinkomorficznego, nie?
Mhm. Mhm.
To znaczy, no wchodzą zwierzaki i różne rośliny, a jeśli chodzi o zwierzaki, to wchodzą właśnie przede wszystkim zwierzaki morskie, czy różne stworzenia morskie. I co też jest szalenie interesujące i bardzo efektowne, to różne poskręcane liny, no i szeroko pojęty osprzęt żeglarski, tak by można powiedzieć.
Mhm. Taki trochę styl marynarski.
Tak, no i jest tam mnóstwo, mnóstwo morskiego motywu.
<laughs>
To znaczy jest to późny, rozpłomieniony gotyk, złamany morskim klimatem.
Mhm.
Tak ten styl manueliński się kształtował. Zresztą był na tyle efektowny i na tyle budujący tożsamość ówczesnej Portugalii, że powtórzono go w wieku XIX już w neowydaniu, w nowym wydaniu. No co tym bardziej świadczy o tym, że musiał odcisnąć duże piętno właśnie na kształtowaniu się między innymi tożsamości, tej bardzo szeroko pojętej.
No to powiedzmy jeszcze o innym obiekcie, który stoi dosyć niedaleko od klasztoru, a jednocześnie jest również jakby wyposażony, uposażony właśnie w ten styl.
Właśnie, no bo drugim budynkiem stojącym, tak jak mówisz, blisko i również manuelińskim jest wieża Belem. I ona jest interesująca, no po pierwsze dlatego, że kolejna manuelińska i piękna, również światowej klasy.
Wpisana na listę UNESCO, z tego co pamiętam, zresztą klasztor hieronimitów również.
Mhm.
No a po drugie, bo również jej usytuowanie względem przestrzeni szerszej jest dzisiaj determinowane tym, co się stało z rzeką. Bo ona oryginalnie stała sobie pośrodku rzeki, w jej nurcie, no a teraz stoi nad samym brzegiem. No skoro rzeka o tam mniej więcej 1/3 pewno się wychudziła.
Jeszcze dwa słowa o stylu, jeśli pozwolisz, to warto zwrócić uwagę na bramę wejściową, jakby na drzwi wejściowe do wieży. Wokół nich właśnie znajduje się około 40 figur przedstawiających czy to postaci, czy to właśnie jakieś sceny rodzajowe, więc to tam tego detalu jest naprawdę bardzo dużo upchnięte.
Prawda, wiesz, że w ogóle kiedy tak patrzę na ten styl manueliński, to on wygląda mi na... Oczywiście to nie jest żadna tam profesjonalna opinia, raczej po prostu zwyczajnie odczucie, ale on mi wygląda na taką pierwszą, ale już bardzo wyraźną zapowiedź secesji.
Mhm.
No, która rzecz jasna, nikt nie mógł wiedzieć, że nadejdzie, a poza tym nadeszła paręset lat później, ale tak jak wspomniałem, to jest raczej odczucie, a nie opinia.
Znaczy no, z naszej perspektywy bardzo łatwo to oceniać, ponieważ to my sięgamy do tyłu, no nie?
Pewnie, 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 pewnie.
Więc gdzieś tam porównujemy.
Ale można mieć wrażenie, że być może wtedy ktoś, wiesz, ktoś nosił się z zamiarem, żeby tę secesję wymyślić, a nie miał dość odwagi, no więc musiało minąć kilkaset lat, aby ją ostatecznie wymyślono.
No ale co do samej wieży, trzeba powiedzieć, że była ona więzieniem.
Między innymi.
Między innymi. I w jej podziemiach na przykład więziony był jakoś na początku XIX wieku między innymi generał Józef Bem.
No właśnie, to jest taki często powtarzany przez przewodników po Lizbonie, no, przewodników oprowadzających Polaków, no bo kogo by tam innego, kto inny wie, kim był Józef Bem.
Mhm.
Chociaż Węgrzy też wiedzą, kim był Józef Bem.
To prawda, no.
No ale poza, no i w Turcji też pewnie wiedzą, ale
W Portugalii też.
w Portugalii może też wiedzą.
Skoro tworzył tam Legiony Polskie, no.
W każdym razie, tak już zupełnie poważnie mówiąc, to rzeczywiście Polakom sprzedaje się tę ciekawostkę bardzo często. Mówię, tu był więziony Józef Bem.
Mówimy o przesunięciu się tagu. Mówimy też dużo o detalu architektonicznym. Wydaje mi się, że to dobre miejsce, żeby polecić naszym słuchaczom, tym, którzy nie słuchają nas chronologicznie, albo tym, którzy dopiero tutaj trafili, aby odnaleźli na naszej stronie podcastmiastowy.pl w liście podcastów odcinek o tym, co ma rzeka do miasta i odcinek o tym, że warto zadzierać nosa, czyli o detalu architektonicznym.
Skoro ty odsyłasz i zachęcasz do wysłuchania materiału, który już zrobiliśmy, to ja pozwolę sobie zaprosić na wysłuchanie materiału, który mam nadzieję zrobimy. Mianowicie, skoro już jesteśmy w Lizbonie, przyjrzyjmy się trzęsieniu ziemi, ale to w przyszłości, pozostając w tym naturalnym klimacie, to znaczy mówiąc o tym, jak bardzo przyroda, natura szeroko pojęta, zmienia miasto.
Skoro to odcinek świąteczny, postanowiliśmy, że będzie on krótki i treściwy. Nie będziemy już Was więcej odciągać od wszystkich pyszności, które lądują na Waszych stołach. Pamiętajcie jednak, że jeżeli chcielibyście się udać W podróż do Betlejem, to nie musicie wybierać tylko i wyłącznie kierunku Ziemi Świętej, ale możecie wybrać się również do Portugalii, dokładnie do Lizbony.
Praktyczną informacją dla Was może być to, że do Ziemi Świętej jest odrobinkę dalej, więc gdybyście planowali spacer, aby spalić te wszystkie kalorie, które zaraz w siebie włożycie, to jeśli zjecie trochę mniej, to możecie pójść pieszo do Lizbony, to Wam zajmie 25 dni, 15 godzin mniej więcej, a jeśli pójdziecie do Ziemi Świętej, to będzie 26 dni i 8 godzin.
Bo do Ziemi Świętej...
Liczymy z Torunia, więc jeśli mieszkacie w innym zakątku Polski, to szczegóły mogą się różnić.
Tak.
W każdym razie mniej więcej dzień więcej. Gdybyście mniej więcej dzień więcej, gdybyście szli pieszo.
Mniej więcej dzień więcej. 600 km różnicy mniej więcej.
Mhm. No więc w zależności od tego, co tam w siebie wciągniecie, to wybierzcie destynację, jak to się modnie mówi.
I klasycznie zapraszamy Was do polajkowania tego materiału, udostępnienia i zasubskrybowania kanału, żeby zostać z nami na dłużej. A po outro jeszcze kilka słów na temat świętych wież.
Dziękujemy Wam za dzisiejsze spotkanie. Zanim wysłuchacie do końca, pamiętajcie, aby dać znać w komentarzach, co sądzicie o dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie też o subskrypcji, pomoże nam to walczyć ze sztuczną inteligencją.
Zajrzyjcie też na naszą stronę podcastmiastowy.pl, gdzie znajdziecie artykuł i zdjęcia do dzisiejszego odcinka. Do usłyszenia w najbliższą niedzielę.
Paweł Kamiński
I Artur Dobiegała.
Ten świąteczny, betlejemski, ale przede wszystkim jednak lizboński materiał chcielibyśmy skończyć również wieżowo. Kiedy zerkniecie na panoramę Lizbony z oddali, dojrzycie dwie bliźniacze wieże, takie zupełnie nowe, apartamentowce stojące w miejscu wystawy światowej Expo. One obie wyglądają jak napięte, postawione żagle, gotowe do tego, aby ponieść statek na drugi koniec świata. Jedna z tych wież nazywana jest Świętym Rafałem, druga Świętym Gabrielem. To oczywiście nawiązanie do nazw jednostek statków, którymi da Gama popłynął w swoją wyprawę. No a święty Gabriel domyka nam również historię bożonarodzeniową. Jeszcze jedna istotna sprawa, tak już zupełnie na marginesie. Czy zastanawialiście się nad tym, dlaczego wieżowce w Polsce, bez względu na to, czy mieszkalne, czy biurowe, nazywane są towerami, a nawet Portugalczycy potrafią nazywać je wieżami, tyle tylko, że po portugalsku?
A już zupełnie na koniec chcemy Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze z okazji tegorocznych świąt Bożego Narodzenia.
Składamy Wam nie tylko życzenia prywatne, ale też te szersze, miejskie, publiczne w jakimś sensie. Mianowicie życzymy Wam tego, abyście odwiedzili wymarzone miasta, te, które zawsze chcieliście odwiedzić, a nigdy nie było okazji, ale też tego, aby Wasze rodzinne miasta, te, z których pochodzicie albo te, w których mieszkacie, bujnie i wspaniale rozwijały się.
A jak już napełnicie swoje brzuszki tymi wszystkimi pysznościami, które macie na stołach, wyjdźcie w miasto, aby je poznawać. A naszym życzeniem jest to, abyście robili to z podcastem miastowym. Tak czy inaczej, wszystkiego miastowego.